A, jest. I znowu jestem głupi.
<laughs> A my to... Nie, chyba nie mówiłeś.
Najgorsze teraz musi RNG mi pójść i muszę znaleźć jeden item, który będę mógł zinvestigatować, wtedy będę mógł wszystkie ze wszystkimi to robić.
Wow. O,
You feel tough. O, daje mi siłę chyba.
o, ej, to fajne, no. A kiedyś mówiłeś chyba, ale nie na tym live'ie o tym. Ja to zapomniałem, że z kuszy się tak szybko strzela. W ogóle to jest śmieszne, bo łuk więcej chyba bije, ale wolniej strzela. A to chyba powinno być odwrotnie, że właśnie kusza tak powinna, no ale może ja czegoś nie rozumiem. Coś jeszcze tutaj skrzeczy, o. Oj. Ty, won. Dobra.
Ogólnie tam w ustawieniach rozrywki możemy wyłączyć tego Minotaura.
Nie, tam zostawmy. Jak jest defaultowo, to znaczy, że ma być. Na przykład hardcore moda to nie odpalę, no bo XD trochę, ale... No, to prawda, właśnie to, dlatego ja przestałem Vampire Survivors grać, bo długo grałem, ale już ten late to mi się tak średnio zaczął podobać, bo to totalne RNG, co ci się trafi. W sensie, w sumie nie wiem, bo masz dużo roli. No nie wiem, zależy jak kto na to patrzy, może tak. Ale no mi się to tak średnio podobało. A, bo to tak działa, dobra. Na przykład takim Vampire Survivors to masz tyle roli, że na spokojnie chyba masz wpływ na rozgrywkę. A czemu zjebał, bo nie rozumiem. Byłem? Tak, byłem. A, w taki sposób, no tak, to prawda. No ja osobiście to kupiłem tam te DLC-ki do tego Vampire Survivors na telefon. I nawet fajnie się gra, ale no mówię, jakoś tak, nie wiem, znudził mnie ten koncept. Trochę za dużo jakby. Niby powinno się to chwalić, że jest dużo kontentu, ale uważam, że Ta gra była ciekawa na początku, a im więcej tego kontentu jest, tym... Nie wiem, może przytłacza mnie to, że muszę szukać jakiegoś easter egga numer 352, bo się nie da domyślić, że trzeba to zrobić i albo musisz szukać tutoriali na necie, albo grać jak głupi, żeby coś tam odblokować. To jest takie głupie strasznie. W sensie mi się to nie podoba, nie? Ja rozumiem, że komuś się to podoba, bo niektórzy lubią grindowanie. Na tym się opiera między innymi gatunek MMORPG. Więc no jakby rozumiem, ale no nie dla mnie jest nie dla mnie jest ta gra na dłuższą metę, może tak. A, to są te rzeczy, co ja wywaliłem.
Ciekawe, czy nie zginę, bo... A, nie zginę, dobra.
A wszystko? Czy jeszcze coś?
Nie wiem.
Nawet nie męcząca, po prostu nudna się robi, taka, wiesz, taka miałka i nijaka. No nie, no to prawda, Isaac to jest taki, że możesz w niego grać praktycznie cały czas, a do tego jeszcze masz natywne wsparcie modów, no bo w Vampire Survivors nie ma chyba natywnego wsparcia modów. Ty, ale my w ogóle Escape'a nie znaleźliśmy chyba jeszcze, czy ty widziałeś?
No, to prawda.
Coś tu jest dziwnego. Co to się stało, panie? Czy wszystkiego nie mogliśmy zwiedzić? To tam na dole po lewej chyba będzie, jak już tak wygląda.
Wow, można założyć blindfolda i jesteś blinded i może być cursed i nie możesz go zdjąć.
Nice. A jest jakiś sposób, żeby coś, nie wiem, rozpoznać, gdzie się idzie, czy coś?
Mapa chyba dalej działa.
No nie wiem. No. Ciekawe. No dobra. Co, masz tam coś?
Nie, wyjścia nie znalazłem.
Wow. Aha. Ej, to ciekawe, no. Fajne, fajne, że coś takiego zrobili, ale no to też już tak trochę dla mnie na przykład. No mnie Isaac na przykład już właśnie nie odechciałem się grać, jak już wyszły te dwa DLC-ki, to już jest też trochę dla mnie za dużo. Już też mnie trochę przytłoczyło to, szczerze powiedziawszy. No jest taki moment, że jednak, tak jak niektórzy mówili, że no nigdy za dużo kontentu w grze, to jest nieprawda. Mi się przynajmniej wydaje, że może być za dużo kontentu w grze po prostu. Trzeba to wyważyć jednak.
Znalazłem.
To idę. Sobie jeszcze tutaj przejrzę, okej. Gdzie to jest? A tu.
No, mapę masz.
No nie właśnie, bo nie widziałem tego.
No.
Teraz mam. Ups.
Minotaur.
Pan Minotaur. Ale tego nie.
A w sumie to mogę chyba wywalić w takim razie. A wezmę to założę. No jest Escape tu u mnie, nawet dwa, o what the hell. Deep Rock Galactic, no tak, gramy w Deep Rocka. Właściwie może live'a też odpalę z tego, zobaczę. No my z Wichrem gramy często, ja mam tam, oj, drugą postać wbijam. Teraz już mam zadanie na Prestige drugiej postaci, wbijam najpierw Scouta, fajnie mi się gra, chyba najlepiej. No i teraz inżyniera wbiłem, że teraz muszę dwa zadania jeszcze zrobić na Prestige i będę miał Prestige, no i później nie wiem, zobaczę, albo Driller, albo Gunner, no jeszcze nie wiem, nie mam pojęcia. Masz jedną godzinę, to graj. O cholera, o cholera, o cholera.
No, wyjście znalazłem. Med 2.
No to też mówię. No. A, chest zablokowany, pyk. Co to? Długo się identyfikuje. A tam w tej grze randomy to akurat w miarę jeszcze git są. Powiem ci przynajmniej te, co mi się trafiały.
O, handla znalazłem. O, nie mam w ogóle tych.
A co jest potrzebne?
Nie mam golda w ogóle.
A co jest potrzebne? W sensie co on traduje?
Czy książki.
O, to fajnie, to idę. A, nie mogę z nim pogadać. O, mogę mu skrzynkę ukraść, nice. Książki? Tinkering, co znaczy tinkering? A, znalazłem skrzynkę do craftowania. Ciekawe.
Nice.
No. Dobra. Szkoda, że wywaliłem wszystko. O kurde, co ja zrobiłem. Dobra, spierdzielamy.
Mhm.
Nie wiem, czy się uda.
O, nie mam szans.
No czekam, ale chyba nie uciekniesz.
Aha, dobra. Rozumiem.
Nie wiem, teraz czy ja się mogę kampić przed nim?
Nie, bo on wie, gdzie jesteś, on po prostu od razu na ciebie idzie. Musisz go mijać jakoś. Ogólnie mówię ci tyle, koło mnie nie idź.
Wow.
Tak, a.
No to. No i tak było bez sensu, jak ty nie masz itemów, no to bez sensu było, żeby, wiesz.